Cześć, ja z tej strony McPatryk1995, a to jest pierwszy odcinek nowej serii. Znowu Mass Effect, ale Bring Down the Sky. Pierwsze DLC do Mass Effecta, wydane 8 grudnia 2008, czyli bo 8 grudnia. Wyprodukowane przez BioWare, czy jakoś tak, jak to ktoś mi to powiedział. Tak, no... O Jezus Maria, co się stało? Widzicie? No nie jest tego za dużo, nawet średniego pancerza nie mam. Ale to jest DLC, taka misja jakby poboczna. Trwa półtorej godziny, 90 minut. Pobijemy ten rekord, zrobimy to w dwie. No. No nie no Norwegian Swagera, asteroida jakaś taka w ogóle oddal. Suka. Właśnie nie wiem, czy ona była cały czas dostępna. Tak. No za tą misję, jak ją wykonamy, to dostaniemy tam osiągnięcie. No ale co tam, my chcemy ukończyć tą misję. Ale to nic. Sobie poradzimy. Przekaźnik masy. Asteroida. No jak asteroida to asteroida. <coughs> Oj, sorry. No. Już się cieszę, że w to zagram, bo w sumie będę chyba drugą osobą, która nagrywa Bring Down Sky jako osobną serię. Jak zawsze laski. O, ten jeszcze w Rex żyje. Tak. Dawaj, no czemu nie mogę się ruszać?
Status. Sensory pokazują trzy silniki fuzyjne napędzające asteroidę X-57.
A.
Przy obecnym przyspieszeniu asteroida zderzy się z Terra Nova za mniej więcej 4 godziny. Analiza. Silniki muszą być wyłączone, by zatrzymać przyspieszenie.
Halo? Odebrałam waszą transmisję. Słyszycie mnie? Nie znaleźli mnie jeszcze, ale nie mogę długo rozmawiać. Wyłączcie silniki fuzyjne, albo wszyscy zginiemy. Boże, mam nadzieję, że to słyszycie.
Nie rozumiem całkowicie, co było przed chwilą. Znaczy, rozumiem tą pogadankę. Mam to zniszczyć, czy co? Okej, polega to na tym właśnie, że mam taką asteroidę, która właśnie...
To dobry kierunek. Nie wiem, kim jesteś, ale ja... Iść.
Wiem, tu chodzi, że tam ktoś porwał właśnie tą asteroidę. Jakaś nowa rasa czy coś. Ale na odporze nabiliśmy. Oczywiście pancerz taktyczny i szkolenie widma. Wbijamy, wbijamy do budynku. O, będzie nas tak wczytywało?
Batarianie.
Okej. No czemu nie mogę... Czemu co jest? A, mam cię na celu, synek. Bardzo dobry strzał. Tam wyjdziemy. Dobra, idziemy. Tak, tu. Się jakoś na... A nie, chociaż tędy. Chyba. To co tu mamy? Widzicie, jakaś nowa taka dziwna rasa. Batarianie. Którzy są nieźle wkurzający.
Aha, zrobili to jak...
Odczyt wskazuje, że silnik jest wyłączony. To ty? Słyszysz mnie?
Słyszę cię. Co się dzieje? Kim jesteś?
Nazywam się Kate Bowman. Jestem inżynierem. Byłam w ekipie, która miała za zadanie sprowadzić tę asteroidę na Terra Nova. Wczoraj zostaliśmy zaatakowani przez batariańskich ekstremistów. Ukrywam się. Sądzę, że wiedzą, że silnik jest wyłączony.
Dlaczego oni to robią?
Nie wiem, ale jeśli ta asteroida nie zostanie spowolniona, miliony ludzi na Terra Nova zginą. Jeśli się czegoś dowiem, to... Muszę iść. Powodzenia.
Czyli coś mi to... Dobra. A gdzie teraz? Na pewno musimy zejść. Podobno to jeszcze ma jakby humorystycznie pokazać jakąś... Coś, bo jakaś telewizja się...
O mój Boże, nie chciałem. Nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Jestem z sił Przymierza, komandor Shepard.
Simon. Simon Atwell. Jestem tu głównym inżynierem. Słuchaj, nie mamy czasu. Batarianie odpalili silniki fuzyjne. Trzeba je wyłączyć, zanim przywalimy w Terra Nova. Shepard, na dole są 4 miliony ludzi. Dzieci i wnuki. Moja rodzina. Mieszkają w Aronas. Ci ludzie nikomu nic nie zrobili.
Aha.
Wszędzie batarianie, a ja muszę wyłączyć wszystkie trzy silniki. Coś jeszcze muszę wiedzieć?
Mieliśmy rozpocząć prace wydobywcze po przybyciu na Terra Nova. Jeden z silników jest obstawiony ładunkami wybuchowymi. Są podłączone do czujników ruchu. Ten twój czołg od razu je uaktywni. Musisz iść na piechotę. Podejdź do nich powoli i nie zbliżaj się za bardzo. Jeśli zrobisz to ostrożnie, powinno się udać.
Nie podoba mi się.
Nie mamy dużo czasu.
Słuchaj, jedna z ekip pracowała poza terenami, gdy te bydlaki zaatakowały. Martwię się o nich. Batarianie nie znają litości. Widziałem, jak dla zabawy rozbijali hełmy ludziom w próżni. A wareny pożerają trupy, ale nie pogardzą i żywą przekąską.
Poszukam ich, ale najważniejsze są silniki.
Masz rację. Najpierw Terra Nova, potem moja ekipa. W głównym ośrodku było kilku inżynierów. Pewnie wszyscy zginęli albo wpadli w łapy batarian.
I tak, i tak.
Skontaktowała się ze mną kobieta imieniem Kate Bowman. Batarianie jeszcze jej nie znaleźli.
Katie żyje? Jest jednym z moich najlepszych inżynierów. Zgłosiła się razem ze swoim bratem, Aaronem, jeśli mnie pamięć nie myli. On pracował w ochronie. Mam nadzieję, że nic im się nie stało.
Lepiej się gdzieś skitraj. Jeśli batarianie wrócą, cię znajdą.
Tak właśnie zrobię. Powodzenia, Shepard.
Okej. Wkurza to wczytywanie przy wyjściu z budynków. Dobra, ten został wyłączony. Co to? Okej. Ale fajna. Terra Nova. Kolonia ludzka znowu, kuźwa się kłania. Będzie ciekawie.
Słyszysz mnie? Są zakłócenia. Przepraszam, prawie nic nie rozumiem. Zobaczę, czy uda mi się to naprawić. Zajmij się teraz swoimi sprawami.
Tak na wszelki wypadek. Aha.
Uwaga! Georadar wykrywa ładunki przeciwpojazdowe w okolicy. Kontynuować pieszo.
Trzeba być ostrożnym. Ała. Jak się to wczytuje? Więc tu będzie zabawa.
Nie, czekaj, ja się spróbuję.
Uwaga! Georadar wykrywa ładunki przeciwpojazdowe w okolicy. Kontynuować pieszo.
Okej, ja ich porozstrzelam najpierw, żeby później na spokojnie sobie przejść.
Uwaga! Georadar wykrywa ładunki przeciwpojazdowe w okolicy. Kontynuować pieszo.
Okej, teraz F6. Po prostu trzeba mieć dobrego skilla. O. O, zrzutnia rakiet. Oho. Fuck, nie zdążę. A! Udało się, bitches! Hehe. Nie, na mnie nie ma bata. Fuck, i zaś nie mogę strzelać. Okej, ja tak taktycznie jadę ich. Kapum, super.
Jestem mądrzejszy od jakiejś... Fuck. Zaś mnie przegrzał. Ja go sukinsyna załatwię. Mnie się nie da oszukać. Porozmawiaj z sondą rakietową, nieźle. No i gdzie ty jesteś? Okej. Szkolenie widma. Pancerz taktyczny. Kuźwa, wkurzają mnie te sondy. To jest banal.
Jesteś tam? Musisz się pospieszyć. Naprawdę się wkurzyli. Ich przywódca wszędzie rozmieszcza ładunki. Chyba chce wszystko wysadzić.
Zabieraj się stąd!
Nie strzelaj! Proszę!
Okej.
Czemu nie było głosu? Aha, no tak, zapomniałem, bo to było robione pod... Się ten dodatek był robiony, znaczy DLC pod angielską wersję, znaczy polskie napisy, angielskie dialogi. Ale ok, została nam ostatnia. Już nie trzeba się bać. Została nam ostatnia stacja, która jest tutaj. To jest stacja. Gdzie jest ten? Ja zaraz wracam.